Żaden prorok nie jest mile widziany w swojej ojczyźnie. Dzisiaj jest poniedziałek trzeciego tygodnia Wielkiego Postu. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Żywa woda nadziei. Codzienne komentarze do Słowa Bożego.
W dzisiejszej Ewangelii słyszymy o wydarzeniu, gdzie Jezus przychodzi do miejscowości, w której się wychował, do Nazaretu. Przychodzi już jako dorosły mężczyzna, aby zasiąść w synagodze i skierować słowa, głosić dobrą nowinę. Na początku pewnie wszyscy słuchali go z otwartymi ustami, bo przecież był jednym z nich, znają go doskonale, przez trzydzieści lat wzrastał, dorastał pośród tych osób. Jezus też ich przecież zna. Więc wydaje się, że powinni go rozumieć, powinni go słuchać, powinni go akceptować. Natomiast dzisiejsza Ewangelia pokazuje nam, że jednak tak nie było. Jezus głosi prawdę. Mówi to, co jest wolą Ojca. Mówi o Bogu, o zbawieniu, które ma dotyczyć każdego człowieka, również i największego grzesznika, i poganina. Ta prawda nie jest do zaakceptowania przez słuchaczy Jezusa. Warto zastanowić się dzisiaj, czy ja, jako człowiek wierzący, potrafię mówić o Bogu, potrafię mówić o moim doświadczeniu wiary, tym, których mam wokół siebie, tych, wśród których żyję. Może warto podjąć się dzisiaj właśnie takiego zadania, aby porozmawiać o swojej wierze, o doświadczeniu Pana Boga z moimi rodzicami, z rodzeństwem, z kimś, z kim przebywam na co dzień. Nie o Kościele, nie o błędach, potyczkach, słabościach, ale o moim doświadczeniu Pana Boga.